Cześć, z tej strony Daniel Bartoszewski. W tym nagraniu pokażę Ci, w jaki sposób wpłacić złotówki, które masz na koncie w banku, na swoje konto Kanga Exchange oraz jak kupić za te złotówki mm, na przykład Bitcoina. Teraz tak, pierwszą rzeczą jest to, że musisz mieć konto na giełdzie Kanga. Jeśli nie masz takiego konta, to zapraszam Cię do opisu. W opisie będzie link taki polecający. Możesz się z niego zarejestrować. Rejestracja jest banalnie prosta. Potrzebujesz wpisać mail, potrzebujesz wpisać hasło. No i generalnie dostaniesz też maila na swój e-mail potwierdzającego. Tam musisz jego kliknąć, no i generalnie konto zostało założone. Kolejną rzeczą, którą trzeba zrobić, żeby wpłacić złotówki na konto, żeby kupić tego bitcoina, to musisz przejść proces K Y C. K Y C to jest e, takie uwierzytelnienie Twojej osoby. Tam będziesz musiał podać e, imię. Generalnie tam jest cała procedura. Musisz podać swoje dane osobowe, e, na przykład paszport, e, zdjęcie paszportu lub e, dowodu osobistego do potwierdzenia, że ty to ty. Do tego jeszcze będziesz potrzebować e, takiego dokumentu, który potwierdza mm, Twój adres, czyli na przykład jakiś y, rachunek za prąd, za gaz. Jeśli będzie taka potrzeba, to po prostu taki film nagram, w jaki sposób to zrobić, jeśli ktoś będzie potrzebował, choć jest to dość proste. I po zweryfikowaniu takiego konta y, na giełdzie możemy przejść do tego, żeby jak wpłacić po prostu sobie te pieniądze. Jak już mamy zweryfikowane, oni nam potwierdzili, że mamy zweryfikowane, no to logujemy się na swoje konto i klikamy portfel. Generalnie tutaj nic nie będziecie mieli, ponieważ nie macie jeszcze nic na swoim koncie, ponieważ jest nowe. I będziecie mieli taką ramkę i będziecie mogli wybrać sobie O P L N. Znaczy generalnie różne kryptowaluty, które chcecie wpłacić lub wypłacić, ale wybieramy sobie O P L N. Wpisujemy O P L N, ponieważ Omega P L N to jest stablecoin oparty jeden, jeden, jeden do jednego o złotówkę. Czyli jak wpłacamy z konta swojego bankowego na tutaj na giełdę, to dostajemy stablecoina w, w równowartości złotówki. I jeśli sobie już wybierzecie to O P L N, klikacie wpłata, no i tutaj e, przechodzimy właśnie do tego, ile chcemy e, wpłacić tych pieniędzy. I na przykład klikamy sobie, no, że wpisujemy tysiąc złotych, klikamy dalej, klikamy dalej.
Tutaj mamy takie podsumowanie, co chcemy zrobić. Możemy, mamy jakieś takie inne mm, metody, ale my bierzemy przelew bankowy, klikamy kup teraz i na te dane, które tutaj się Wam pokażą, wysyłamy swoje pieniążki na, na właśnie na tą giełdę, na te dane. Klikamy gotowe, no i generalnie czekamy, aż pieniądze wpłyną. Zazwyczaj tutaj nie było, ja nie miałem nigdy problemów z wpłatą na Kanga, zazwyczaj to się realizowało dość szybko. Jedną ważną rzeczą jest to, że jeśli wpłacacie powyżej czterdziestu tysięcy złotych, to będziecie musieli też przejść A M L. A M L to jest, e, takie giełdy mają, e, jakby taki obowiązek pytania, e, skąd te pieniądze się wzięły, ponieważ jest to przeciwdziałanie praniu brudnych pieniędzy, no i będziecie musieli powyżej czterdziestu tysięcy po prostu wykazać, że te pieniądze, pieniądze są z legalnych źródeł. Ale to powyżej czterdziestu tysięcy. Dobra, to jak już wpłaciliśmy sobie pieniądze i mamy je na portfelu, będziemy mieli w taki sposób, no to klikamy sobie market, albo z początku, no dobra, klikamy sobie market, klikamy otwórz B T C na przykład, bo tutaj mamy rynki, kryptowaluty, które możemy kupić. Mamy nazwy, e, tu są, e, ceny, tu mamy kapitalizację, czyli ile jest w tym momencie pieniędzy w danym rynku, ale to nieważne, klikamy sobie na przykład, chcemy kupić bitcoina, klikamy otwórz. I pojawia nam się para bitcoin do, e, P L N, do Omega P L N. Tutaj jest takim kółeczkiem, to oznacza, że to jest właśnie ten Omega P L N. Mamy księgę zleceń, czyli ludzie wystawiają ile chcą, po jakiej cenie chcą sprzedać, ile bitcoinów chcą sprzedać i za jaką sumę pieniędzy. I na przykład tutaj gość chce sprzedać trzydzieści dwa tysiące trzysta osiemdziesiąt dziewięć złotych, to jest zero dwadzieścia jeden B T C. I tutaj jest tak samo, ktoś chce kupić trzydzieści jeden, prawie trzydzieści dwa tysiące złotych po tej cenie i to jest właśnie taka ilość. I to zaraz przejdziemy do tego, w jaki sposób tutaj to zlecenie sobie ustawiać. Ale jeśli nie masz żadnego doświadczenia w takim kupowaniu i chcesz zrobić to jak najszybciej i nie martwić się, czy to mi się uzupełniło to zlecenie, czy nie, możemy to generalnie zrobić na dwa sposoby i mamy tutaj limit i market. Jak klikniemy, klikniemy sobie limit, no to musimy tutaj podać jakąś wartość. No jak sobie na przykład klikniemy tutaj, to nam się wstawia ta cena ostatnia, po której ewentualnie chcemy kupić. Ale jeśli nie właśnie tak jak mówię, nie masz doświadczenia, to nie chcesz się martwić, po prostu chcesz kupić tego bitcoina po aktualnych cenach, klikamy sobie market i tutaj możemy wybrać sobie na przykład ile chcemy kupić bitcoina, na przykład zero przecinek jeden bitcoina.
Ale żeby było łatwiej na pewno, klikamy sobie tutaj na kwotę i wtedy mamy wartość i na przykład wtedy mamy te tysiąc złotych, które wp-, które wpłaciliśmy i kupimy sobie za tysiąc złotych. Tutaj ceny nie możemy wpisać, ponieważ cenę kupimy za cenę rynkową, gdzieś przy najbliższych zleceniach, po najbliższych zleceniach. Tutaj na dole mamy wartość naszego portfela, czyli ile w tym momencie mamy dostępne tych, e, omega złotówek, e, żeby kupić tego bitcoina. Ja mam tutaj trzy grosze, więc, e, zrobimy sobie tak, że ja sobie wejdę na portfel. Mam trochę tokenów Kanga Coin, czyli tej giełdy i sobie kliknę tutaj rynki i sobie sprzedam Kanga do P L N, sobie kliknę to i ja sobie na szybko po prostu sprzedam. I pokażę też Wam przy okazji, jak sprzedać ewentualnie tego bitcoina czy cokolwiek innego, bo działa to w taki sam sposób. I teraz klikamy market i sobie wpisuję i tutaj widzicie, mam siedemdziesiąt trzy K N G i na przykład ja chcę sobie sprzedać dziesięć sztuk K N G. Klikam sprzedaj, potwierdzam sprzedaż. Zlecenie zostało złożone, tutaj mam o dziesięć mniej. Klikam sobie portfel i jak widzicie mam osiemdziesiąt złotych w tym momencie. Klik-, y, wracam sobie do market, znowu otwieram bitcoina i w tym momencie mam osiemdziesiąt złotych. I teraz sobie kupimy za, e, za, za, za powiedzmy dwadzieścia złotych bitcoina. Klikam kup, klikam kup. Zlecenie zostało złożone, tutaj mi ubyło. Na portfelu mam bitcoina, tak? Mam tyle bitcoina. E, tutaj mam wartość w dolarach, więc to jest po prostu pięć dolarów. E, jeśli sobie tutaj klikniecie, e, P L N, no to tutaj widać, że to jest dziewiętnaście osiemdziesiąt pięć. Nie jest to równe dwadzieścia, ponieważ tam była opłata zero przecinek dwa procent, dlatego oni też odejmują sobie od razu. No i mamy właśnie, teraz kupiliśmy tyle i tyle bitcoina. Dobra, to teraz pokażę to też na bitcoinie. Generalnie mogę sobie kliknąć tutaj, rynki i mogę kupić za dolara, za jakieś tutaj są inne pary, ale my szukamy sobie bitcoina do złotówki. Można to wejść w ten sposób, ale można też kliknąć market i tak jak wcześniej wchodziliśmy. I teraz pokażę Wam drugi sposób, w jaki sposób działa limit. Teraz tak, zobaczcie, jak sobie tutaj wystawię, e, obecna cena to jest sto pięćdziesiąt tysięcy dziewięćset pięćdziesiąt i jak sobie kliknę, to właśnie ona mi się wstawi, ale ja na przykład sobie wrzucę dziewięćset i chciałbym kupić za dwadzieścia złotych. I kliknę, to będzie akurat mi podsumowało, że to będzie tyle bitcoina. Klikam kup, potwierdzam zakup I jak widzicie, tutaj ta cena razem z ilością pojawiła się w księdze zleceń. Jeśli cena, która będzie, tak, bo ona się waha góra, dół, góra, dół, jeśli cena spadnie do poziomu mojej, e, mojego zlecenia, to po prostu to zlecenie się wypełni i też zostanie zakupione. Więc to jest po to, żeby ewentualnie ja sobie obliczam, że nie chcę kupić teraz, tylko liczę na spadek do powiedzmy stu trzydziestu pięciu tysięcy i mogę sobie ustawić sto trzydzieści pięć tysięcy dolarów, dwadzieścia złotych i to po prostu wejdzie w księgę zleceń i w momencie, w którym w momencie, w którym dojdzie ta cena, obecnie tutaj nie ma, bo są po prostu wyższe, jak cena dojdzie do tego poziomu, to po prostu mi się to kupi. To jest fajne, ponieważ nie trzeba siedzieć cały czas na giełdzie i tego obserwować, czy to się kupiło, czy nie. Więc y, można to robić tak samo ze sprzedażą, y, więc y, działa to w dwie strony. Jeszcze jedna uwaga, ponieważ y, jeśli już mamy tego bitcoina, to moim zdaniem nie warto jest kupować, znaczy trzymać tego bitcoina na giełdzie, ponieważ giełda to jest taki kantor. Jak idziemy do kantoru i chcemy wymienić złotówkę na powiedzmy dolara, chcemy kupić dolara, to my nie zostawiamy tych pieniędzy na przechowanie temu kantorowi, tylko on nam wydaje reszty i zabieramy swoje dolary. Tak samo powinniśmy traktować giełdę, giełdę, tak, po prostu. Nie trzymamy po prostu tych środków na, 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 na giełdzie, ty, w tym miejscu, tylko powinniśmy sobie wypłacić to na portfel, ponieważ na portfelu są to środki e, najbardziej bezpieczne, my mamy do nich hasła i my e, dysponujemy tymi pieniędzmi. W tym momencie tak naprawdę, gdyby ta giełda padła, to tych środków ja tutaj nie będę miał, bo nie będę mógł po prostu ich wypłacić, bo ta strona na przykład nie będzie działała, tak? Więc o to chodzi. Żeby wypłacić środki, które właśnie mamy tutaj na koncie, ja sobie teraz dokupiłem troszkę ze względu na to, że jeśli mamy za mało tych środków, no to e, nie pokryjemy kosztów przesłania, ponieważ jeśli wysyłamy bitcoina z portfela na portfel, czy z giełdy na portfel, to y, op- dajemy opłatę dla ludzi, którzy potwierdzają tą transakcję. Miałem trochę za mało, więc sobie po prostu dokupiłem. No i dajemy sobie tutaj wypłata i mamy sieć. Musimy wybrać sieć, ale najpierw, no oczywiście sieć to jest Bitcoin i musimy adres w sieci Bitcoin jakby tutaj wkleić. I właśnie robimy to z portfela. Ja tutaj pokażę przykładowy portfel. Jeśli chcemy wpłacić, no to klikamy Receive. Jeśli chcemy wysłać, to klikamy Send. My chcemy wpłacić, więc klikamy Receive i pokazuje nam się właśnie taki adres. Ja sobie go kopiuję Ja sobie go kopiuję i po prostu tu go wklejam. E, sprawdzajcie sobie, czy ten adres jest pod-, poprawny. E, najlepiej cały mniej więcej, e, ale też najlepiej, no z początku to najlepiej końcówki, e, e, początki i końcówki, ale starajcie się też przelecieć cały adres, czy on jest dobrze skopiowany, ponieważ jeśli ktoś wam się włamie na konto, znaczy na, na komputer, to może po prostu zmieniać te adresy i w taki sposób ukraść wam pieniądze, więc po prostu sprawdzamy, e, czy ten adres jest mniej więcej popraw-, poprawny. Jest poprawny. No i wpisujemy kwotę, ile chcemy wysłać. Ja na przykład jak sobie wezmę max, e, no to nam mi tutaj pokazuje, że minimalna kwota to jest zero przecinek zero jeden B T C. E, no niestety, mm, ponieważ tutaj też opłata jest spora, ja mam obecnie tyle bitcoina, tu jest jakieś sto złotych, więc to, to nie jest dużo, ale opłata jest zero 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 trzydzieści pięć, e, plus do tego minimalna wypłata to, to jest zero jeden, więc, y, no muszę mieć tego trochę bitcoina, ale po prostu, żeby pokazać, w jaki sposób to działa, to, e, po prostu klikacie sobie albo max, albo tyle, ile chcecie wypłacić tego bitcoina. No i klikamy dalej, no i, e, przychodzi wam mail, który musicie potwierdzić. I jak potwierdzicie, że to wy właśnie, e, wysyłacie takie pieniądze, no to potem tylko i wyłącznie czekacie sobie na, e, na pieniądze właśnie na tym portfelu. Jeśli chcemy potem wysłać na giełdę, to klikamy send. No i jak chcemy wysłać, no to musimy sobie tu cofnąć i kliknąć wpłata, bo chcemy wpłacić bitcoina. No i w tym momencie możemy, są dwa typy adresu, ale wybierajcie ze SegWit. E, I tutaj też Wam się, e, pokazuje portfel, tylko robimy to odwrotnie, wpisujemy to tu i na przykład chcę wysłać całego bitcoina, czyli sto trzy, sto dwadzieścia dziewięć dolarów na, e, portfel. No i klikamy send, e, i po prostu musimy poczekać dziesięć minut, e, czy ileś, żeby po prostu ten bitcoin do nas przyszedł. Działa to właśnie w ten sposób. Mam nadzieję, że ten film Ci się podobał, przydał. E, jeśli masz jakieś pytanie, to dawaj znać w komentarzach. E, jeśli potrzeba może jakiś film, który byście potrzebowali, to dawajcie znać. E, ja się żegnam i trzymajcie się, dobrego dnia, cześć.